Witam serdecznie. 11. partia meczu Mistrzostwo Świata. Białymi Emanuel Lasker, czarnymi Wilhelm Steinitz. Lasker był Niemcem, Steinitz był Czechem, potem mieszkał w Anglii, potem w Szapie. <coughs> Przepraszam bardzo. Tym razem Lasker gra D4. Kiedyś grywano gambit hetmański, obron indyjskich praktycznie nie grywano. Klasyczny gambit. I przejście do obrony doktora Siegbera Tarrascha. Tu można grać różnie, ponieważ goniec wyszedł, Lasker wybiera sposób gry, co uczył Akiba Rubinstein, ale wtedy Akiba Rubinstein jeszcze nie grał w szachy, więc to może Rubinstein się uczył. DC4, bicie. Wymiana hetmanów jest korzystna dla białych. Widzimy, czarny nie spieszy się z odbijaniem pioneczka, no bo nie musi. A3 teraz już musi, więc teraz odbija. B4. Przy hetmanach goniec lepiej odchodzi na D6. Tu ma naturalne miejsce na E7, poszedł na B6, nie wiadomo dlaczego. Król E2. No, pozycja ma charakter końcówkowy. Król w centrum będzie miał bliżej. Symetria pozycji jest lepsza. Pozycja symetrii robi złudzenie remisowego. Lepszą pozycję ma ten, co ma przewagę ruchu. No i ten goniec białopolowy czarnych taki cienki. A5. No to takie trochę nerwowe poderwanie. Steinitza. B5. Nie będziemy wymieniać wszystkich pionów. Skoczek na E7. No to ten napad na gońca, pion broniony i goniec musi coś zrobić. Uciekł na E8. To nie jest dobrze, bo tu są wieże rozdzielone. O. A między nimi goniec jako ten kołek. Rozdzielone wieże nie mogą walczyć o linię. O otwarte linie walczą połączone wieże. Więc póki co muruję dalej.
No koniś idzie na dobry punkt. Tylko jeszcze trzeba gdzieś wieżę ustawić. No, wreszcie się wyczołgał z ukrycia. I tu próba uproszczenia. Próba uproszczenia jest dobra, ale no lepiej było trochę bić pionem. Po biciu konisiem jest źle. To nawet sztuczna inteligencja nie pomaga, jak sami wiemy. Sztuczna inteligencja to jest coś innego niż inteligencja. Znowu koń poszedł. Ten poszedł do centruma i czarne oddały parę gońców. Struktura pionów jest symetryczna, ale i w strukturze symetrycznej przy pustym centrum skoczek zostanie wygoniony pionkiem E. Dwa gońce są lepsze od gońca i skoczka, ponieważ gra jest na dwóch skrzydłach. A to takie szalone. Szalone osłabienie. I tu genialnie zagrał Emanuel Wielki. I powstał czarnym słabiutki pionek. Tu D6, tu należało grać D6. D6 utrzymywało przewagę, ale gra na aktywność figur. Ma prawo. Tu należało jedną wieżę wymienić, dlatego ruch wieżą na D1 był niedokładny. Po król E7 dostaje D6 w ucho. Tu powinien czarny te piony wymienić, ale wtedy straciłby piona B7. Musiał na tego uważać, bo goniec z szachem napadłby tam i tu. Dlatego uciekał, uciekał, uciekał. Król F6. Król E3. No i B6. Postawienie pionka na czarne było rozsądne. Ruch w tekście przybliża porażkę, ponieważ biały król będzie mógł wejść do gry. A teraz mamy czystą końcówkę gońcową z pionem D6. Z pionem D6. Goniec C2. O. Namacał tego. I co? I po H6 przyjdzie na E4 i będzie groził zbić na B7. I goniec nie będzie mógł odbić, bo pion mu ucieknie. Król F7. No wziął. No to jak wziął, to już ma wygraną B6. Król E4 idzie po piona E5 jak po swojego. G4 ogranicza. G5, no to akurat ten ruch jest dobry. Król F3.
Goniec E4, tu ładuje się na C6. Przy gońcu na C6 król nie będzie mógł podejść. Przy gońcu, ale tu jeszcze zrobił jednego, o! Chce czarnego króla rozkraczyć. Teraz czarny król nie może bić, nieszczęśliwie, bo pion ucieka i król go nie dogoni, goniec go nie goni. Więc się znowu wrócił, żeby go gonić. I po król E3 podziękował. Wróciła mu świadomość oceny pozycji. No stwierdził, że stoi źle. No może podejść królem. I pogoniec D6 jest problem, bo grozi pchnięcie piona. Na zdrowie sobie mówię, dziękuję. Grozi pchnięcie piona i się wygrywa. A ten pion dochodzi, nawet jak tu weźmie. Nawet gdybym miał taki ruch, o. Tu zrobię ruch o taki, o. To ten pion mu ucieka. No taka czyściutka partyjka. Lekka, łatwa, ale zobaczmy, jak to właśnie Lasker ogrywał Steinitza. Steinitz był prekursorem gry pozycyjnej, po Filidorze wprowadził trochę zasad. Proszę, gramy spokojnie. Ruch trochę pospieszny. W tej wersji obrona Tarrasza niestety nie jest skuteczna. Wymiana hetmanów korzystna jest dla białych. I król ma bliżej do centrum, ale to jeszcze mało do wygranej. Ruch A5 był taki. Lepiej było zagrać A6 spokojne. Tutaj białe zdobywają przewagę na skrzydle hetmańskim. Goniec rozdziela wieżę, to trzeba było tego gońca oddać. Zagrać wieżą na D8. No ale cóż, skoczek tu miał przyjść, proszę bardzo, czarne wieże nie łapią linii. No czarny próbuje się rozwiązać, rozluźnić. No, oddał parę gońców. A tu powstaje forsownie zła końcówka. Wtrącony szach. Tu mówiłem, że on nie może bić, bo weźmie piona B7, to mówiłem.
I już jest przegrana. Końcówka gońcowa jest przegrana. <clears throat> Z uwagi na to, że goniec stanie na polu C6, tu nie było czasu. Król musiał gonić do pola D7. On tu musiał gonić. Bo napchnięcie piona <clears throat> wygrywało to. No więc goni. Po oddaniu piona <clears throat> to jest kwestia czasu, bo jeszcze powstanie wolny pion oddalony na skrzydle królewskim, tak jak i powstał. Czyściutka partia. 11. partia meczu o Mistrzostwo Świata w 1894 roku.